Szanowni Państwo, drodzy współpracownicy, drodzy sympatycy Państwowej Wyższej Szkoły Zawodowej, drodzy studenci. Święta Bożego Narodzenia to wyjątkowy czas w domu każdej polskiej rodziny. Czas spędzany w gronie najbliższych, czas, w którym bardzo często robimy nowe postanowienia, czas skłaniający nas do refleksji, do przemyśleń. Życzę Państwu, aby te święta spędzili Państwo w miłej, radosnej atmosferze. Życzę Państwu przede wszystkim bardzo dużo zdrowia, radości i szczęścia. Życzę Państwu, żebyście byli wytrwali w realizacji Waszych noworocznych postanowień, nawet tych bardzo trudnych i bardzo ambitnych. Wszystkiego dobrego.
Z okazji zbliżających się świąt Bożego Narodzenia chciałbym złożyć całej szkole, Państwowej Wyższej Szkole Zawodowej najserdeczniejsze życzenia. Życzyć wszystkiego co najlepsze, samych sukcesów, najlepszego Sylwestra, jakiego w życiu sobie człowiek wymyślił, no i przede wszystkim dobrej zabawy. Wszystkiego dobrego.
Życzymy Wam wszystkich wesołych, pogodnych świąt w gronie rodzinnym, wielu prezentów, wesołego Mikołaja i
Przede wszystkim wesołych świąt.
Pomimo że nie zaliczam gola, to wszystkim życzę wesołych i spokojnych świąt.
Tak więc życzę wszystkim studentom świąt na pewno rodzinnych, no i żebyście też wypoczęli. Nie ma co się za bardzo uczyć i sprężać. Do siego roku.
Wszystkiego najlepszego dla studentów, mokrego dyngusa, no i czegokolwiek tam sobie zapragniecie, żeby było popite.
Всего самого лучшего. У нас здесь немного тяжело учиться, потому что сложно понимать польский. Но так все хорошо. Хорошие преподаватели и всего наилучшего.
Dobra, no to ja Wam życzę wszystkiego najlepszego, zdrowia, szczęścia, ciepła bliskich, dużo jedzenia, bogatego Mikołaja, szczęśliwego nowego roku i dobrej zabawy w Sylwestra.
Wesołych świąt! Bogatego Mikołaja! Dużo uśmiechu na buzi, na buźkach.
I spędzenia świąt w gronie rodzinnym.
Zdrówka, co tam jeszcze? A hucznego Sylwestra, wytańczonego. <laughs> Czekaj, dobra, starczy.
Życzymy Wam szczęścia!
Samorząd Studentów Państwowej Wyższej Szkoły Zawodowej w Płocku życzy wszystkim studentom zdrowych, pogodnych świąt Bożego Narodzenia i aby kolejny rok przyniósł wiele radości i sukcesów, zaliczenia sesji. Wszystkiego dobrego w nowym roku. Wesołych świąt!
Ale żeś dawaj.